Innym takim kolejnym przykładem, który od razu mi przemknął, jak właśnie mówiliśmy o tych predefiniowanych rolach, to jest to, że też z wykorzystaniem oczywiście trochę takiej konstrukcji agentowej wybudowaliśmy agenta i tu szczególnie ukłony do mojego całego departamentu IT. To jest dokładnie kaczka IT, albo jak kto woli Duck IT, czyli agent, który jest zagnieżdżony w Teamsach, ale też można się do niego dostać przez inną formułę, tak? Ale właśnie on ma uprzyjemnić albo bardzo skrócić kontakt z IT, czyli z jednej strony chcę zapromptować, to zapromptuję o proste pytanie, nie wiem, kiedy przypada mi wymiana komputera, albo nie wiem, innego narzędzia, które wydaliśmy na rzecz pracownika. Z drugiej strony, jak ktoś naprawdę już nie chce pisać, tak, bo nie lubi, to może zrobić screenshota aplikacji, wrzucić do tej kaczki i też dostanie odpowiedź. Jeżeli oczywiście nie będzie jak gdyby skatalogowane, powiedzmy sobie, duża liczba tak zwanych artykułów w bazie wiedzy, bo to też działa w oparciu o bazę wiedzy, no to wiadomo, że w takim najprostszym układzie dostanie odpowiedź, nie wiem, typu nie wiem, o co chodzi, czy chcesz, żebym założył za ciebie ticket, gdzie już potem podejmie tą pracę, jak to się mówi, koleżanka czy kolega z service desku.